Yo, witajcie ludziska, z tej strony Kuba, dzisiaj ze mną znowu jest.
Revendes! Siemanko.
A to ponownie jest Minecraft! Yeehaw! Bitches! Jesteśmy na nowym serwerze, ponieważ na tamtym nas zgriefowali.
I ukradli.
Dobra.
O.
Tu jest non PvP area. Iść czy nie iść?
Nie!
Tej tem... Oj, patrzcie, mam żelazo jeszcze i złoto, bo się wyrzucał. Dobra, idziemy, chodź, szybko, bo się diaksowy set. Lecimy, lecimy, lecimy. Jak najdalej od spawnów. Come on, come on.
Spieprzamy!
Come on, come on, come on, come on! The fuck? Jeszcze pojawi się seria u mnie z tego, Team Fortress.
Nie wiem. A.
A Revendes też musi nagrywać, przekonajcie go. Przekonajcie go w komentarzach. O fuck, pająk. Pająk? Pająk, to był pająk, widziałeś?
Zlagowałeś się.
Nie, ty się zlagowałeś, nie kłam.
Ty się zlagowałeś.
Gdzie ty jesteś? LOL.
Nie wiem.
Widzicie, jak tu dużo ludzi gra? O, widzę cię.
Pająk!
Widzę cię.
O kurde, ale laga miałem.
Wow, a mnie cofło. Dobra, gdzie ja jestem?
Ty też jesteś... No, tu jestem.
Chodź. Ale lagi są na tym serwerze.
Pała!
Co, może ja mam lagi, ponieważ
Ej, zabili mnie.
teraz właśnie mi się aktualizuje Team Fortress. O fuck, jakiś gościu, jakiś gościu. A!
No, przecież ci mówię, że mnie zabili.
Nie! Zabił mnie!
Odrodzenie.
Dziwka.
Spieprzamy! W drugą stronę tak, stop.
A gdzie ty jesteś? Ja padłem, gdzie ty jesteś?
Tu. Tu!
Tu... Gdzie?
No tu! Fapam cię.
A ja ciebie nie widzę.
Jezu.
No, nie widzę. A jesteś, dopiero się pojawiłeś u mnie.
No.
Poczekajcie, zatrzymam to ściąganie tego Team Fortress. Wstrzymaj. Yeah. Minecraft, dobra.
Pieprzona muzyczka z Minecrafta!
Chodź, ciśniemy. O nie, music in Minecraft is so suck. Chodź.
What, what, what? Gdzie?
Tutaj.
Parkour!
Świnia. Chodź tu.
Chodź. I... Mleczyk!
Ej, pilnuj czasu, żeby nie było znowu o 20 minut. A wcześniej nagrała 20 minut się nagrało, ale nie wiem, przyspieszyłem, nie?
A kiedyś zacząłem...
Widziałeś, nie? Ale jaka ładna jakość mi wyszła, nie?
A kiedy zacząłeś nagrywać? A, fajnie.
No już, czekaj, zobaczę, ile się nagrywa. Już 2 minuty się nagrywa.
Stoper włączę, nie. Nie włącz stoperu.
Człowieku, widzicie, jaka ładna jakość na tym pierwszym odcinku?
Tak.
Tyle tego majstrowałem, no ja zrobiłem tak. Najpierw nagrałem w Action,
Podruba mnie!
Najpierw nagrałem w Action, wyeksportowałem w Action, później wyrenderowałem w Freemake'u, a później jeszcze przekonwertowałem i w ogóle obrobiłem w Camtasia. Jest gides.
Typek ma nick Rever.
No to co?
Podruba.
Skąd jeszcze podrobić? Czy to nie jest... O! Itemsy! Lubię to.
Gdzie być ty?
O! Fajne spodenki!
A gdzie być ty?
Kit.
Gdzie żeś ty jest?
Mam Ender Chesta!
Gdzie żeś ty jest?
No tutaj!
A tu. Czekaj.
Widzę cię.
Ja coś cię widzę. Ej, a są te podstawowe itemki?
Amo. No, tu nie ma kitów. Ale mam tu trochę kobla i tak dalej. Chodź. No dawaj, ścinamy trochę drewna. O, mam tutaj. Robię crafting, mam tory nawet, wow. Ale mi swag. Swag.
Fapam drzewo.
Nie wiem, czy dodać w tle muzykę, czy nie. Jak myślisz?
Bo... Fajnie, ale jak chcesz. Jak ja będę nagrywał, to będzie muzyka w tle, jak to u mnie. Jak ja nawet teraz w tle słucham muzyki.
Revendes kiedyś cię nauczę. Nie tak jak ja. Że wiesz, obróbka i w ogóle. Czekajcie.
Jak ja teraz mam w tle muzykę. Chociaż nie nagrywam. Ej, cave!
Sky Arm.
Cave! Cave!
A tam niż jest tak wytekotany.
Mhm.
To było niemożliwością. Wow, what the fuck.
Gdzie jesteś?
Żelazo! Fuck yeah! Fuck.
Gdzie jesteś?
Tutaj.
What the hell?
Tu jestem.
Nie widzę cię.
Tutaj jestem, nie widzisz mnie?
Nie.
<laughs> Ja też ciebie nie. <laughs>
Ty do tej dziurki czarnej wszedłeś?
Dziurgi.
Wszedłeś.
Dom, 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 żelazo!
Weszłem.
Fuck! Ej, tu jest other drops! O, potka mi wyleciała. Druga potka. Mam dwie potki expa. Trzecia, czwarta.
Żeliwo, żeliwo. A ja nie mam kobla. Ha!
Żelazo, żelazo, żelazo. Dobra, chodź.
A ja nic nie mam.
Idziemy tam daleko za wodę.
Czekaj, widzę nick. Widzę nick.
Bitches. Widzę ciebie, bitch.
A ja widzę nick.
Bić. O, węgiel. Mogę wykopać węgiel?
A ja nick widzę.
Mogę!
Spieprzam.
Stój! Widzę ciebie.
Nick, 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 nick. Stoję, chowam się.
I found you, bitch!
Gdzie jesteś?
Zabij... No, a za tobą właśnie cię gonię. Za drzewem stoisz, debilu. Wyjdź z tego.
A to ty!
Geniuszu zła. Chodź, chodź tutaj obrobimy tego cave'a. O, żelazo. Żelazo, jak dupa. Ej, chodź, zrobię ci tu, wiesz, ogólnie zrobię ci kilof i mieczyk. Dziękuję. Masz tu mieczyk. Blablabla.
Om, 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 om.
Jeszcze co ci jeszcze miałem zrobić? Aha, czekaj. Nie mogę!
Ej, takie lagi są, że nawet mięska nie mogę zjeść.
Ło!
Lag, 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 lagi. Lucky mato fato gentleman. Ty, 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 ty. What the fuck?
Amo. What the O kurde.
Ło! Jaka cofa w dupę jeża! Człowieku, zobacz to u mnie.
Amo, amo. Ja sobie jem mięsko. Hej.
Reve, daj mi suba.
No.
Masz tu mieczyk. I masz...
Oj, sorry.
Ej, ej! Chcesz się bić ze mną? Ze mną się chce bić? Być?
Nie.
Chcesz się być ze mną?
Nie! Bo nie mam mięska.
Chcesz ze mną być?
Nie!
To żam ci mada. Dobra, Kacper, Revendes, wykop tu taką... Wykop tam na dole węgiel. A ja zaraz...
Po co mam? Cześć, stój, stój!
Wow, ja mam...
Jaki?
Pierwszy level.
A ja pierwszy pół.
A ja mam pierwszy i cały prawie. Ej, Revendes, weź tam wykop tam taką jakby naszą chatkę, wiesz o co chodzi, nie?
O!
Takie dziurę, dziurwę, wykop dziurkę.
Dziurkę? Już wykopałem.
Sorry. <laughs> Wow!
Już wykopałem.
Wiesz co przed chwilą poczułem?
Już wykopałem!
Przed chwilą poczułem kotleta z Hammerluncha.
A ja poczułem hot doga.
Swag, ci jadłem kotleta z Hammerluncha, swag. Obiadek. Obiadek. Po co ja kopię? O dobra, kopię trochę drewna. Kopię. Jak będzie dzień, to pójdziemy dalej, nie? A.
Czwarty level mam.
Czwa, czwa, czwa. Tum, tum, tum. Świnia. Świnia.
Chwila.
Świnka. Pół!
Szósty level mam.
Ty! Aha, zabiłem świnię. Dom, dom, dom. Dom, dom, dom.
Mam jeszcze kopać tą dziurkę, bo już jest duża.
No żeby była taka w miarę do zamieszkania, dobra, nie?
No to już jest.
I trzeba ją później tego zakopać czymś, na dirtem. A nie, może nie dirtem.
O, no tutaj jest taką w jaskini wykopałem.
Dobra, starczy jeszcze trochę wykopać drewno, bo mam 27 już drewna, ale...
Ale w jaskini wykopałem taką.
Wiem, widziałem. Mam dwa węgla, zrobię sobie zaraz pochodnie. Swag. O, 8 pochodni!
A ja dziewiąty level mam.
Skąd to masz 9 level?
Nie wiem.
Ziomek. Masz trochę...
Kopę.
Ej, wykopałeś ten węgiel?
Nie, nie ma tu węgla.
No, ale jesteś jakoś ślepy! Tu jest, na filmiku pokazałem.
A tutaj!
Tam też.
Widzę!
Dzisiaj. Ale z ciebie jest... Ale jesteś taki spostrzegawczy, że ja pierdzielę.
Świeci się! Oświeciło mnie.
Wow.
Creeper, no nie!
No to bij go, bij go po ryju. Po twarzy go. Ile już nagrywam? 9 minut.
What? Na serio?
No! A to szybko leci, nie? Jeszcze tak z 3 minuty i kończymy.
Skąd co mi wypadło z Creepera, chociaż go nie złapałem.
Co ci wypadło?
Butelka z expem.
Ła, mi to wypada z kamienia, a ty tak mówisz.
Dziu, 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 dziu.
A myślisz, że skąd ma 12 level?
Kopytka. Dobra, kładę. O Jezus, przepraszam za te beki. Dobra,
Niekulturalny jesteś.
kulturalny. Revendes, przykład kulturalności.
Tak specjalnie.
Dobra, zrobię sobie piecyk i sobie
Specjalnie tak źle powiedziałem, żeby nie było hejtów. Ha!
Żeby nie było, że jak było. Revendes, idź tam świnki, idź świnki pozabijać.
O.
Bo będzie mało jedzenia.
Fight, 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 fight! Ale czekaj, czekaj.
Revendes won't fight.
Żeby mnie znowu jakieś typy nie zabili. Chociaż tu.
Co ty chcesz? Itemy mi dajesz.
No, żeby mnie nie zabili.
O, ziela. Moje itemy to są? Nie.
Moje.
Wiem, żal. <laughs> A.
Kurde, a co z levelem? Moim 13 levelem.
Oj, dobra, level ten level, dupa.
Ale tu nie ma świnek.
Słyszę, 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 słyszę.
Czekaj, to ty, tak, to ty.
To. O, X tu jest.
O, świnki!
Świnia! O, żelazo. Żelazo,
Sparta!
Mandzio, mandzio, mandzio.
Sparta!
Mama, mama, mandzio.
Odlagowano serwer.
Fuck yeah! Achievement get. Odległy serwer. <coughs>
Świnia!
Świnia! Moje, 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 moje to moje jedzenie.
Sparta, gnoju! Jajko!
Ty, ty, ty.
Mam jajko!
Czego masz jajko?
Nie.
A ja mam dwa i się nie chwalę. <laughs> If you know what I mean.
Pająk!
<laughs>
A! Dwa pająki! A, dedam! Dedam! Dednę, nie dednę. Gnoju!
Mam już 8 butelek z expem, nice.
Ja mam 15 level. A!
<sighs> Aj, ref, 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 ref.
5 mięska wystarczy.
No, ja już, będzie twoje.
A ja się zgubiłem.
Przyjdź tutaj i kończymy.
Ja się zgubiłem!
No to tepnij się do mnie! No laga mam znowu, no.
TPA.
Czekaj, bo laga mam.
Już.
O, w dupę! Co zrobiłem?
Akceptnij.
Poczekajcie, zaraz wracam.
Tak, zostałem sam. Nie.
Dobra, jestem.
Zgodziłem.
Ile już jest, nagrywam. 11 minut, jeszcze. Już kończymy. Revendes, chodź.
Niech się tylko to przepali.
Chodź, ja mam ładne gacie przezroczyste.
Czekaj, ej, weź to zasłoń. Nie, co ja gadam. Zakop to.
Dobra, czyli zaraz to z tego weźmie, to zbierze po prostu, nie?
Czekaj, ale trzeba to zakopać.
Nie będziemy zakopać, patrzcie. Zbierzemy i w następnym odcinku to będziemy, nie? Więc dobra,
Ale ja chcę to. Patrz.
czekaj, zaraz ci pokażę. No, nie rozumiesz. Zbierzemy cały ten piecyk i crafting, nie? W następnym odcinku to położymy od nowa, nie? To tego tam nie zginie.
Aha.
Hello? Dobra.
Odejdź, patrz.
No patrzę.
Puh, a nie udało się.
A tak jajko, że jajko do respa. Mama, mam smaragd.
Siódmy level.
16. Pa.
Gdzie moje... Gdzie... Dobra. Chodź, zniszczę to i już kończymy.
Uuuu.
Teraz będę świruję pawiana.
Mogę zjeść. O, to zjem.
Chodź, chodźcie, ustawimy kop.
Nie zatrułem się!
No chodź na shifcie do tego podejdź.
A nie zatrułem się.
Tak koło mnie stań, bo mi zasłaniasz. To by było na tyle w tym odcinku. Zapraszamy do następnego. Pa!
Tak.
Cześć!
Pa.
Cześć! O ty świnio!